Przed Państwem historia szkoły w trzech odsłonach. Zapraszamy na spektakl w reżyserii Anny Knop pod tytułem Trzy światy. Wystąpi dla Was koło teatralne Kreatywni z Zespołu Szkół PR-u w Poznaniu. Zastrzegamy, że choć nasze historie są bardzo realistyczne, to wszelkie podobieństwo zdarzeń i osób jest przypadkowe. Scenariusz nie był inspirowany autentycznymi wydarzeniami.
Czerwone korale, czerwone niczym. No i jak tam? Wrzesień za nami, co tam liczysz?
Jeszcze tylko listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec. I znowu będą wakacje.
Ach, wakacje, znów będą wakacje. A teraz proza życia. Co tam słychać, pani profesor?
U mnie to ciężko. W 7B zaczęliśmy omawiać Pana Tadeusza.
O nie.
Janek nie znał odpowiedzi na żadne pytanie. A kiedy spytałam się go, dlaczego nie przeczytał lektury, odpowiedział mi, że myślał, że trzeba ją przepisać.
Tak.
A przez to, że bolała go ręka, babcia za niego to zrobiła. Masakra. Oczywiście porozmawiałam z uczniami, że no, rodzina nie powinna z nimi wyrabiać zadań domowych.
No tak.
I wtedy zaczęły się pytania. A czy mama może? A czy rodzeństwo może? A czy sąsiadka może? I byli jeszcze zdziwieni, jak na każde pytanie odpowiedziałam nie.
Przecież to oczywiste.
Gdybyś ty wiedziała, co u mnie na lekcji zrobiła szósta A.
O, szósta A.
Najpierw Jacek założył okularki do pływania i udawał, że pływa. Ale to nie wszystko. Potem Janusz <laughs> stanął na środku sali i zaczął żonglować jabłkiem, mandarynką i gumką do mazania.
Zawsze muszą coś wymyślić.
U mnie to różnie z nimi bywało. Na English nie mogliśmy znaleźć wspólnego języka, a jak śpiewaliśmy songs, to się nimi grało. O, a wczoraj, jak zwróciłam uwagę Agnieszce, że jest straszną gadułą, to jej ojciec opisał mi to pestka.
Agnieszce.
Gdyby pani słyszała jej mother.
Faktycznie, dużo ma problemów, chociaż zawsze twierdzą, że to temat. Pół lekcji tłumaczyłam im, czym jest komórka Zwierzęta. Na koniec lekcji robimy podsumowanie. Widzę, Stasiu już ma. Więc się go pytam, czym jest komórka? On mi na to, jak to, pani nie wie? Przecież to inaczej telefon.
No, ja dzisiaj miałam religię i spytałam się ich, kto wszystko widzi i słyszy. No to ta Kaśka Kowalska powiedziała, że jej sąsiadka.
O nie.
A gdy jej usłyszałam, to taka była, powiedziała, że gdyby Bóg nie chciał, byśmy rozmawiali, to nie dałby nam języka.
Zdecydowanie macie rację, jak się ich spytałam, ile to jest 6 razy 8, nikt mi nie odpowiedział.
Po prostu.
Ale posłuchaj, jak się ich zapytałam, co to jest ten Bambi, czy jak to się tam mówi, wszyscy zaczęli chórem krzyczeć.
A któż to właściwie ten Bambik?
No wiesz, według nich to jest ktoś słabszy, ktoś czegoś nie ma. Ja się na tych językach w ogóle nie znam.
No, odpowiedzi to oni mają zawsze na każde pytanie. Pamiętam, jak Paweł nagle nie zmieniał się podczas lekcji zdalnej, więc pytałam się go, dlaczego tak jest, to odpowiedział mi, że normalnie budzi go mama, a na zdalnych dzwoni budzik i to w dodatku wtedy, gdy mu się najlepiej śpi. Naprawdę żarty jakieś ręce opadają.
Ja dzisiaj na matematyce się ich w ogóle doliczyć nie mogłam, a potem robili jakieś dziwne miny, jak się okazało, że wynik nie może być ujemny. No i jeszcze Antek próbował udowadniać mi, że pierwszy człowiek na ziemi to w ogóle się nie czuł samotny, bo nie umiał liczyć. I jeszcze do tego, jak się spytałam Zośki, co to jest nieskończoność, powiedziała, że rok szkolny.
Następnego dnia znowu dla niego trzy światy.
Otóż to, dobrze powiedziane. A tak w ogóle to chyba już musimy iść.
Faktycznie.
No siemano, a co tam działasz? Samotny taki bez komórki? Wyglądasz jak wiesz przy pisaniu epopei. Wiesz czy nie wiesz, koleżko, koleżko? No przeczytaj, co tam naskrobałeś.
Yo, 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 szkoło, ty jesteś jak zdrowie, ileś trzeba cenić, te tylko się dowie, kto ci stracił dziś piękność swą w całej ozdobie. Widzę i opisuję, bo na wakacjach tęskniłem po tobie, yo.
Ej, ale flow! To może teraz coś o Dyrku jeszcze dopisz, bo fajny!
Yo, ej, yo, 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 ojciec dyrektorze, co naszego bezpieczeństwa strzeżesz, często stoisz na korytarzu szkolnej bramie, ty co tą naszą społeczność szkolną ochraniasz wraz z nauczycielskim ludem, jak mnie dziecko do pierwszej klasy przyjąłeś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany spokojno podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do klasy pierwszej progów i za to szkolne życie podziękować Bogu.
Te, no dobre te rymy. To teraz coś o szkole jeszcze dawaj.
Yo, yo, ej, ej. Tymczasem przenieś moją duszę utęsknioną do tych sal kolorowych, do tych korytarzy zielonych, szeroko w naszej szkole rozciągnionych, do tych sal lekcyjnych rozmaitych, wyzłacanych milczeniem, posrebrzanych mową, gdzie orły w ławkach siedzą, kartka jak śnieg biała, nie wpadnie czasem piona, no a czasem pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, korytarzową miedzą, na niej rzadka, cicho, uczniowie z komórkami siedzą, yo!
Te, no Mickiewicz już przy tobie się chowa. Zrobię calla do frienda i puszczę mu info. Siema.
Matko, jaka ja jestem zmęczona. Ci rodzice, no naprawdę. Zobaczmy, kto następny. Mama Marcina. Ona ciągle coś ode mnie chce. Naprawdę. O, spokojnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, że ja taka potargana jestem. No ale widzi pani, jak dzisiaj mego Marcinka do szkoły zaprowadzałam, to się trochę nogą o krawężnik zapierał. Siódma klasa, a jeszcze się nie przyzwyczaił. Znajdzie pani dla mnie chwilkę?
Oczywiście, słucham. Proszę usiąść, niech czuje się pani jak w domu.
Bo ja tam chciałam mojego Marcinka usprawiedliwić.
Tak.
Bo on z tej
Epopei.
epopepsji to jedynkę dostał, a to bardzo niesprawiedliwe.
Ach, tak.
Bo widzi pani, on soplicę to uwielbia. I za to uwielbienie powinien dostać już jakąś pozytywną ocenę.
Ciekawe. Bardzo się cieszę, że syn uwielbia pana Tadeusza. No ale na lekcji nie wykazał się znajomością treści. No niestety.
Treść to on zna, bo mu sama streściła.
Ach, tak.
Poza tym, proszę pani, to jest bardzo niesprawiedliwe. Bo widzi pani, on nie miał nawet możliwości tej oceny poprawić. Przyrzekał, że zamierza, ale podobno pani hasło do dziennika zmieniła.
Pani Magdaleno, ja nie będę owijać w bawełnę. Marcin to sobie nie radzi. No nie umie, no. No dodatkowo jeszcze łacinę będziemy przerabiać, jak on sobie poradzi. No naprawdę.
Ale proszę pani, niech pani się nie martwi. On tej łaciny to już się od kumpli nauczył.
Mhm.
Poza tym ojciec powiedział, że poważnie z nim porozmawia. Jeszcze raz, że nauka jest bardzo ważna.
Dobrze, to w takim wypadku niech syn przeczyta całą lekturę i wtedy przyjdzie do mnie na poprawę i zobaczymy, co da się zrobić.
Bardzo pani dziękuję. Jak tylko wrócę do domu, to ojciec mu do rozumu przemówi. Do widzenia.
Do widzenia, powodzenia z synem. O matko, ci rodzice.
I jak tam, Marcin, po spotkaniu matki z polonistką?
Wróciłem do domu. Na ten czas ojciec chwycił na taśmę przypięty swój megafon bawoli, długi, centkowaty, kręty, jak wąż boa, oburącz do ust go przycisnął, wzdął policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął. Zasunął w pół powieki, wciągnął w głąb pół brzucha i do mnie wysłał z niego cały zapas ducha. Krzyknął: jak pani mówi, to siedź cicho z uśmiechem. Niech niesie duch twój wiedzę i podwaja echem. Milkli wszyscy w domu, stali szczerze zadziwieni mocą, czystością, harmoniją pieni. Ojciec cały kunszt, którym niegdyś w szkole słynął, jeszcze raz przed uszami domowników rozwinął. W jego przesłaniu ojców była krótka historyja. Idziesz do szkoły, to ucz się, bo czas młody szybko mija. Tu przerwał, lecz minę poważną wytrzymał. Wszystkim się zdawało, że ojciec wciąż gada jeszcze, a to echo wdało.
Wow, jak współczuję, bo moi rodzice to jak dostaną 10. uwagę w tygodniu, mają luzik. Pa.
No cześć, kochana.
Hejka, bestii!
Śliczne buty.
Dzięki, a co tam u was?
U mnie dobrze.
U mnie też git.
O, dzień dobry, proszę pani.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sprawdziłam wasze opowiadania, właśnie czytam. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Julko, cóż za szeroki dobór środków językowych, bogata leksyka i frazeologia. I wyjątkowa znajomość problematyki lektur. Jestem zachwycona. No to ciebie, Zosiu, zaraz zaproszę na konsultację, dobrze?
Proszę pani, bo chodzi mi o to, aby język giętki powiedział wszystko, co pomyśli głowa, a czasem jak piorun jasny, prędki, a czasem smutny jak pieśń stepowa, a czasem jak skarga nimfy miętki, a czasem piękny jak aniołów mowa.
Naprawdę piękny język.
No wzruszyłam się.
Cześć, księżniczko.
A tak w ogóle co to znaczyło to, co właśnie powiedziałaś, bo...
Bez dobrej znajomości polskiego to się człowiek z nikim na poziomie nie dogada.
Ja się jakoś tam dogaduję.
No raczej.
O matko, widziałyście spodnie Marty?
Okropne.
A bluzę Karoliny?
Dziewczynki, o czym rozmawiacie?
O niczym.
Wiecie, że nie wolno obgadywać.
Ale my nie obgadujemy.
Właśnie.
No dobrze, Zosiu, to zapraszam cię na konsultację.
Zwykle czepia.
Jak zawsze. Cieszę się, że przyszłaś na tę konsultację. Twoje wypracowanie było bardzo ciekawe. Powtórzmy sobie, czym są związki frazeologiczne i dlaczego warto ich używać.
Już rozumiem. Niech mi pani da 5 minutek i spróbuję coś napisać.
Jasne.
Już skończyłam.
No dobrze, to przeczytaj.
Na plaży.
Co tam się wydarzy?
Pewnego wakacyjnego dnia na plaży pojawili się Wojtek i Adam. Na żółtym piasku rozłożyli zielony ręcznik z czerwonym paskiem, na którym leżała pomarańczowa pomarańczka. Szklanka z czerwonym sokiem malinowym. Rozstawili także niebiesko-pomarańczowy parasol z brązową rączką. Wojtek miał na nosie czarne okulary, a Adam siedział na dmuchanym, fioletowo-różowym fotelu. Wojtek ma szare kąpielówki, a Adam czerwone. W otwartym morzu widać było zieloną łódkę z białym żaglem. Pogoda była piękna, że widać było brązowe góry w oddali. Na jasno-niebieskim niebie świeciło żółte słońce z żółtymi promieniami. To był udany dzień, ale chłopcy się niezbyt opalili, więc ich skóra była nadal kremowa. Adamowi włosy pojaśniały na żółto, a Wojtkowi zostały brązowe.
Bardzo ładnie, Zosiu. Jestem z ciebie bardzo dumna. To dopiero pierwsze konsultacje. Jeszcze kilka zajęć przed tobą, a będziesz mogła sama pisać książki.
Dziękuję, proszę pani. Myślę, że te konsultacje bardzo mi pomogły.
Dziękuję, do widzenia.
Jak było? Opowiadaj. Kręciła nosem?
Nie było aż tak źle. O dziwo, zaprosiła mnie nie po to, żeby na mnie nakrzyczeć, ale żebym spróbowała coś napisać. Chciała mi pomóc. Przeczytać wam opowiadanie?
Może później.
No coś ty, może się myliłyśmy i ma jednak słodkie oblicze.
Jeśli się trochę pouczymy i coś tam wkujemy, będzie nam lżej. Wtedy nie tylko będzie dało się przejść na lekcjach, ale też będzie super z przyjaciółkami w szkole.
No, to prawda. Kiedy pani pochwaliła moje opowiadanie, czułam się, jakby skrzydła mi rosły.
Też tak mam, kiedy dostaję szóstkę, czuję, że mogę wszystko.
Właśnie to wam tłumaczyłam. Tak się śmieją z kujonów, ale to dlatego, że zazdroszczą. Ja mam w nosie ich komentarze. Ważne jest to, że dobrze się czuję z moimi ocenami i moimi przyjaciółkami.
To takie słodkie. Mam pomysł. Załóżmy klub debeściarek i uczmy się razem.
Świetny pomysł!
Jestem za.
Debeściary!
Na której jesteś stronie?
Wiesz co, najpierw ty powiedz.
Okej, jestem na 100.
Co? Ja dopiero na 10, ale to się bardzo trudno czyta.
Czytamy już godzinę. Godzinę, rozumiesz? A ty dopiero na 10. Wiesz, że tak się trzyma książki.
Wow, faktycznie. W sumie to patrz, horror idzie.
Elo, co robicie? Dziady? Mickiewicz?
Ta, na Polaku mamy omawiać.
Nudy!
No co ty? To straszne, niczym horror. I odjechane. Nie myślałam, że z Micka taki fajny kolor był.
No co ty, powaliło cię?
Nie kumam, to fajne?
Fajne! Lepsze nawet jak Stranger Things. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
E tam! Zemstę sobie poczytajcie! Taki Fredro to pisał. Różne wesołe rzeczy. A nie tak jak Mickiewicz. O dziadach tylko.
A o czym to jest?
No takich dwóch, no tam się pokłócili o ten tego, a potem ten jeden chciał drugiego w balona zrobić. I tak go zrobił, że w sumie sam siebie zrobił.
No, taka zemsta, no teges. No i była beka. Mnie najbardziej rozbawił ten fragment. No, no, pisz waść, a dokładnie dyktuję. Bardzo proszę, mocium panie, me wezwanie, mocium panie wziąć w sposobie, mocium panie wziąć w sposobie, jako ufność ku osobie, mocium panie, waszmość pana, która lubo mało znana, która lubo mało znana.
Jakby się kolesiowi język poplątał.
Takie poczucie fredrowego humoru było tam wielkie muru budowanie. Knucia, żarty i intrygi. Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Ale koniec nastał. Piękny, miłość, zgoda, pojednanie. Takie Fredro zgotował nam finiszowanie. Oj, wierszem tyle napisano, iż od samego czytania buzia otwiera się do rymowania.
Wow, Korni, aleś popłynęła niczym sam Fredro. Wierszowaniem nas zagięła.
Widzę, drogie panny, poezja wysokich lotów. Lećmy zatem na Polaka, póki w głowie wenta taka.
No, powiem wam, dziewczyny, że mnie dziś duma rozpiera. Najpierw Zośka z 6A zaskoczyła mnie na zajęciach. Wzięła sobie moje rady do serca i takie cuda tworzy, że aż przyjemnie słuchać. A później w 7A czytaliśmy Zemstę. Szczęka opadła od prozy i słuchając naprawdę pięknie.
It's amazing, believe it. It's impossible. <laughs> Kocham.
Hej, Teresa, uspokój się. Popadłaś w jakiś szał euforii czy co? Proszę, mów po polsku.
To jest impossible. Po prostu nie wierzę. Jest jakiś niesamowity day. Na lekcji wszyscy przygotowani. Jakby ktoś im uszy otworzył. It's amazing.
Słucham, co mówicie, i własnym uszom nie wierzę. U mnie tydzień niesamowity. Wszystkie klasy jak pod linijkę. Idealne obliczenia i perfekcyjne odpowiedzi. Nawet kątany z Englisha nic, ale wam przeczytam. Krzysiek z 7B.
Krzysiek? Co przeskrobał?
Nic. Z własnej woli podszedł do tablicy i idealnie rozwiązał zadanie.
A może to jakiś tajny program? Chcą nas ograć? Coś kręcą?
Tu wszędzie widzisz jakiś hak. Uspokój się. Dzieciaki się postarały, cieszmy się. I tak o zostało nam proszę, przecież jest idealnie.
Dokładnie.
No właśnie, w końcu coś przykładają do nauki.
Masz rację, Antośka, tylko jaka w tym przyczyna?
Już wiem, znalazłam haka, zerknijcie tylko w kalendarz. Co jest dzisiaj za tydzień?
Dokładnie. Za 6 dni, 14 godzin i 7 minut rozpoczynają wspólne obchody Święta Edukacji Narodowej.
Trafiony, zatopiony. Dziewczęta, I believe it's really change.
Ach, najlepsze zjawisko.
Miejcie nadzieję.
Też bym chciała wierzyć, że ten kod, elokwencja, twórczość słowa to jest zmiana w ludzkość. Piękna, trwała i na wieki będzie stała.
Oj tak, oby była stała. Niech ten nowy kod w pamięci im zostanie i aktualizację coraz lepszy daje.
Tak, wspaniale, niech będzie niczym znak nieskończoności, piękny w swej nieograniczonej ograniczoności kształtu lub jak liczba dni, by byli wiecznym dążeniu do mądrości.
Szkoło, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie. Kto cię stracił, dziś piękność twą w całej ozdobie. Widzę i opisuję, bo marzę o tobie. Ty, co wiedziesz lud swój przez edukacji łono i wznosisz duszę moją upragnioną do tych lekcji utęsknionych, szeroko wiedzą okraszonych.
Nieźle, Marcin. Wena cię chyba wzięła, bo takich rymów to ty już dawno nie mówiłeś.
Oj, prawda.
Co on plecie?
Nie plecie, tylko opowiada. Według mnie w szkole nie liczy się tylko nauka, ale też relacje. Ja osobiście zauważyłam, że odkąd trochę lepiej się uczę, to i nauczyciele milsi, i lekcje szybciej mijają.
No właśnie, kiedy razem się uczymy, życie w szkole stało się smaczniejsze. Ba, można powiedzieć nawet, że przyjemne. Nauczyciele są milsi, lekcje szybciej mijają.
Fakt, polecam gorąco.
Co tutaj wszyscy tak zestrojeni? Jaka dzisiaj data?
Chyba 13 października? O matko, to już jutro!
Ale co?
Jak to co?
Wasz pan nauki nie wie?
Nie wiem.
Nie byle jakie.
A no tak, święto Edukacji Narodowej. To co my teraz zrobimy? Jak to co? Imprezę urządzimy.
Już ja wam powiem. Z samego rańca zabierzemy wszystkich do tańca.
O tak, wspaniała koncepcja. Kwiaty kupimy, życzenia złożymy.
Quizy im zrobimy i lekcję uprzyjemnimy.
Super pomysł.
Pomysł dechę.
Zatem do dzieła.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela. Bardzo dziękuję, nie trzeba było. Wszystkiego najlepszego.
Czas zacząć.
A, no chyba.
Zapraszam na salę.
Zapraszam na